Co prawda nazwa tego kabaretu, a raczej formacji artystycznej po angielsku nie znaczy nic, ale dla ludzi z poczuciem humoru znaczy bardzo dużo. Przede wszystkim jest kwintesencją abstrakcyjnego i po prostu bardzo śmiesznego żartu. To oczywiście Monty Python, a poruszamy ten temat dlatego, że jeden z Pythonów, Michael Palin, kręci właśnie dla BBC jak najbardziej poważny film o Polsce.
To, co zaskoczyło Michaela nad Wisłą, to wielki rozkwit kabaretu. Komikowi z nad Tamizy szczególnie do gustu przypadło Ani Mru Mru. Postanowił więc wystąpić razem z członkami grupy w skeczu pod tytułem Arka Noego.
Oh, I can't do this chair. Okay.
A teraz coś z zupełnie innej beczki. Teleekspres zapytał twórcę sensu życia według Monty Pythona, jaki jest sens życia według Michaela Palina.
A sense of life.
Wykorzystać do maksimum każdy dzień i nie mieć żadnych długoterminowych planów.
Take every day and have no long-term plan.
Żyj tym, co teraz i nie trać żadnej minuty.
Make sure that you use each day.
A propos planów krótkoterminowych, Michael Palin będzie w Polsce do 5 października.